Myśl Hayeka jest prosta, choć nie tak prymitywna, jak przedstawiają to jego krytycy, co jest dość zrozumiałe, ale także jego zwolennicy. Może tak zacząć?
W poprzednim odcinku.
To nazwał zasłoną niewiedzy, przy pomocy jedynie której możemy podjąć decyzję o tym, co jest sprawiedliwe. Za pogłębioną analizę współzależności zjawisk ekonomicznych, społecznych i instytucjonalnych w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku Nagrodę Nobla w ekonomii przyznano Gunnarowi Myrdalowi i Friedrichowi Augustowi Hayekowi. Lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte to wielki e, triumf e, myśli Friedricha Hayeka, który odcisnął wielkie e, piętno na społecznych e, przeświadczeniach, na, e, na przeświadczeniach głównych polityków. To on e, był w bliskim kontakcie z e, Ronaldem Reaganem czy Margaret Thatcher. Oczywiście ta relacja nie była taka prosta. Najlepiej o tym świadczy chociażby to, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku Margaret Thatcher wypowiedziała te pamiętne słowa: nie ma czegoś takiego jak społeczeństwo. Są tylko mężczyźni, kobiety i rodziny. Dla Hayeka mogło to być zaskoczeniem, ponieważ w swoim takim podsumowaniu pracy intelektualnej, którą przedstawił w książce Prawo, legislacja i wolność, wielkie, wielkiego, grubego tomu, w którym właśnie przedstawił koncepcję społeczeństwa, wolnego społeczeństwa, które kieruje się regułami i zasadami pozwalającymi właśnie działać swobodnie jednostkom. Początkowo w, chciał nazwać tą, tą książkę Konstytucja Wolności, jednak ten tytuł wykorzystał już do, do swojej wcześniejszej pracy z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Około roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego nowe dzieło było wstępnie napisane, jednak problemy zdrowotne spowodowały, że publikacja musiała zostać odłożona. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku postanowił opublikować pierwszą część tego trzytomowego dzieła. W tym tomie wyłożył ogólne założenia dotyczące funkcjonowania społeczeństwa. Wyróżniał dwa typy.
Pierwsze, które jest skonstruowane, jest to typ organizacji, która ma określony cel. Drugie, nie mające określonego celu, opierające się na regułach słusznego postępowania. O ile pierwsze było według niego charakterystyczne dla wspólnot pierwotnych, małych społeczności, a także dla różnych pomysłów, koncepcji zorganizowania, zorganizowania społeczeństw na model socjalistyczny czy totalitarny, w których istnieje wyraźna hierarchia, są osoby, które wydają rozkazy i osoby, które mają je realizować. Drugi typ społeczeństwa, ten ewolucyjny, ten, który opiera się na regułach postępowania powszechnie akceptowalnych, jest charakterystyczny dla tego, co określa jako wielkie społeczeństwo, jako społeczeństwo otwarte. To właśnie ono ma być charakterystyczne dla współczesnych demokracji liberalnych. Hayek uznaje jednak, że wielkość społeczeństwa, zakres, jakim, jaki ono obejmuje, w zasadzie nie daje możliwości do tego, by móc zarządzać w taki celowy sposób wszystkimi jednostkami, które należą, wszystkimi osobami, które należą do, do tego społeczeństwa. Musi się więc ono opierać, żeby mogło funkcjonować, jedynie na przestrzeganiu pewnych ogólnych, uniwersalnych, abstrakcyjnych reguł, które każda jednostka powinna przestrzegać w celu realizacji swoich, swoich partykularnych interesów, tego, co uzna dla siebie za, za ważne. To właśnie z działań tak funkcjonujących jednostek powstaje ład spontaniczny, spontaniczny porządek, który możemy właśnie określać jako społeczeństwo liberalne. Nie ma w nim miejsca na to, by jakikolwiek legislator, nawet powołany w demokratycznych wyborach, mówił o tym, co każda jednostka powinna robić, by zmierzać do wyznaczonego, wyznaczonego celu. To właśnie na wolnym rynku jednostki podejmują działania w oparciu o powszechnie obowiązujące reguły, reguły słusznego postępowania. Kierują się tymi regułami i informacjami, które posiadają, wiedząc o, o tym, że te fakty są bardzo e, ograniczone, są bardzo e, nieliczne w stosunku do tego, jaka, jak sytuacja w rzeczywistości się e, przekłada. Ta niewiedza jest charakterystyczna dla każdego wielkiego społeczeństwa, w której percepcja każdej jednostki nie jest w stanie objąć całości. Im większe społeczeństwo, tym większa niewiedza. Tę przesłankę wynikającej z badań nad gospodarką Hayek przeniósł także na pozostałe obszary życia społecznego. To właśnie niewiedza, na którą skazane są wszystkie wielkie społeczeństwa, sprawia, że nie jesteśmy w stanie osiągnąć wyznaczonych sobie celów. Celów konkretnych i racjonalnie nimi zarządzać. Hayek zauważa również, że jednostka wpisana w ten plan traciłaby także wolność. Co nam pozostaje? Tylko kierowanie się regułami słusznego postępowania i bronienie ich jako gwarantu naszej wolności. Właśnie takie społeczeństwo, nie zmierzające do żadnego konkretnego celu, w którym nikt nie jest zaprzęgnięty do jego realizacji, wybrałaby każda osoba, która zadałaby sobie pytanie, w jakim społeczeństwie chciałaby żyć, gdyby jej sytuacja społeczna zależała całkowicie od rzutu kostką. Ten eksperyment myślowy jest bardzo podobny do tego, który proponował John Rawls. Hayek zresztą w, we wstępie do, do książki zauważa, że jego koncepcja wcale nie odbiega tak daleko od Rawlsa. Jest być może tylko i wyłącznie kwestią różnicy języka, którym się posługują. Sam Hayek zgadza się z zasadami, o których mówi Rawls przy konstruowaniu instytucji. Na wielkie społeczeństwo składa się oczywiście mnóstwo organizacji celowych. Mogą to być zakłady pracy, mogą to być organizacje społeczne, różne kluby. Większość z nich jest dobrowolna. Ale jest też jedna organizacja, która wiąże się z przymusem. I jest to oczywiście rząd, którego jedyny przymus powinien skupiać się na gromadzeniu środków na usługi publiczne.
Tak, Hayek uznawał, że tam, gdzie wolny rynek nie jest w stanie zapewnić usług, odpowiedniego poziomu tych usług, rząd poprzez swoje agencje celowe może, e, może działać. Drogi, szpitale, szkoły, normy żywieniowe, certyfikaty zawodowe. E, to wszystko zdaniem Hayeka w oczywisty sposób leży w kompetencjach rządu. Choć dodaję, że już niekoniecznie to rząd musi zajmować się organizacją tego, może to zlecać, czy to innym szczeblom władzy, czy firmom prywatnym. Rząd jest więc organizacją celową i na jej warunkach musi funkcjonować. Nie oznacza to jednak, że w ten sposób ma zarządzać całym społeczeństwem. Wręcz przeciwnie, powinien się ograniczać i pozostawiać ludziom działanie według reguł słusznego postępowania. Czym są reguły słusznego postępowania, które tutaj tak często przywołuję? Są to pewne przesłanki spisane i niespisane, którymi kierują się ludzie. Są one niezależne od celu, czyli na ich podstawie działający człowiek może zmierzać do różnych wybranych przez siebie celów. Mogą one czasami być sprzeczne nawet ze sobą, mogą być różnie ułożone hierarchicznie. Istotne jest to, że w sytuacji, kiedy dochodzi do konfliktu lub kiedy zostaje zadane pytanie, to jesteśmy w stanie je określić. Określić na podstawie właśnie innych reguł słusznego postępowania. Jest więc to kategoria dosyć mglista, na pewno wywodząca się w dużej mierze z ewolucji, czyli z tradycji. Ludzie w sposób mniej lub bardziej uświadomiony kierują się nimi podczas podejmowania decyzji o działaniach. Nie oznacza to, że zabezpieczają w całości innych przed szkodliwymi efektami. Hayek przywołuje tutaj przykład tego, że w momencie, kiedy wchodzimy na rynek, zaczynamy konkurować, to nasza obecność, nasze działanie podjęte zgodnie z tymi zasadami może przynosić także niekorzyść innym osobom, osobom, z którymi konkurujemy. Ale najważniejsze jest to, że właśnie na podstawie tych reguł może wyłaniać się spontaniczny porządek. Porządek, na który składają się zarówno ludzie i ich działania, jak i organizacje celowe i ich działania. Na popularność Hayeka w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych z pewnością wpłynęło to, że był to czas, kiedy odchodzono od państwa opiekuńczego, którego krytykiem co najmniej od czterech dekad był Hayek. Wydaje się, że w dużym stopniu związane jest to z jego krytyką polityki pełnego zatrudnienia, którą tak silnie, za którą tak silnie opowiadał się Keynes, którego myśl wywarła wielki wpływ na lata pięćdziesiąte i sześćdziesiąte. Często więc tych dwóch ekonomistów, Keynesa i Hayeka, zestawia się jako osoby, których spór naznaczył dwudziesty wiek. Pod koniec lat siedemdziesiątych Hayek w jednym z wywiadów przyznawał, że Keynes był jednym z najbardziej interesujących rozmówców, z jakim miał do czynienia, że jego zakres wiedzy był ogromny, choć już złośliwie przyznawał, że na ekonomii się nie znał. Przyznawał także, że w jego kategoriach Keynes nie był socjalistą, lecz opowiadał się za kontrolowanym kapitalizmem. Jak widzieliśmy, Hayek też dopuszczał pewną aktywność państwa na rynku, choć zaznaczał, że może się ona odbywać tylko w sytuacji, w której także inne podmioty w tym, mogą działać w tym samym obszarze. Hayek z pewnością grzeszył nadmiernym ekonomizmem, czego dał przykład w kolejnym e, tomie swojego dzieła e, poświęcony, poświęconym sprawiedliwości społecznej, e, terminowi, któremu się ostro sprzeciwiał, e, ale w zasadzie krytykę sprowadzał do tego, e, że jest to termin e, pusty. W trzecim tomie, który ukazał się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, zajmował się kwestią polityczną. Ciekawiło go pytanie, w jaki sposób zabezpieczyć funkcjonowanie społeczeństwa w oparciu o reguły słusznego postępowania, w jaki sposób zabezpieczyć w ten sposób wolność, w jaki sposób mogą się dokonywać zmiany w tych regułach słusznego postępowania, jak w takim razie ma się rozwijać, jaka jest przyszłość wielkiego społeczeństwa, otwartego społeczeństwa. Zarówno z powodu popularności, jak i tych obszarów, którymi się zajmował, Hayeka należy traktować jako jednego z klasyków demokracji liberalnej. W przyszłym tygodniu kolejny klasyk, choć znacznie mniej znany i nie aż tak popularny. Ale zapraszam. See ya!